Cześć! Bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że możemy znów się razem pomodlić. Dzisiaj wspominamy świętego Tomasza z Akwinu. W sumie teologicznej święty Tomasz napisał: Szczęścia nie znajdziesz w niczym innym, ale tylko w Bogu. Pamiętajmy o tych ważnych słowach i radujmy się, że Bóg jest zawsze blisko, że możemy na Niego liczyć. Uczy nas tego Matka Boża, która doskonale wypełniała wolę Bożą i wszystkie sprawy powierzała Bogu. Pamiętajmy dzisiaj o świętujących swoje urodziny i imieniny, szczególnie pamiętajmy dzisiaj o Małgosi, Ani oraz wszystkich Tomaszach. Polecamy dzisiaj Bogu również dusze w czyśćcu cierpiących. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękujemy za wspólną modlitwę. Miło nam również zobaczyć komentarze. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Pozdrowienia dla Renaty, Piotra, Zbigniewa, H J, Anny, Marii, Tosi. Dziękujemy i mamy nadzieję, że jutro usłyszymy się również o dwunastej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego dla solenizantów, jubilatów. Dużo łask od Pana Boga i do usłyszenia jutro. Cześć!
Cześć, dzięki.